Stan mostu na Parsęcie między Kłopotowem a Wrzosowem w gminie Dygowo jest bardzo zły. Na tyle, że powiat musiał wprowadzić ograniczenia w ruchu. Przez most mogą przejeżdżać jedynie pojazdy o masie do dwóch i pół tony. Na obu brzegach ustawiono szykany, które uniemożliwiają przejazd większym pojazdom. To duże utrudnienie dla pojazdów ochotniczych straży pożarnych, które mają problemy z dojazdem na akcje ratownicze. Nadleśnictwo Gościno również wskazało na trudności w realizacji zadań leśniczych. Co ważne, sytuacja szczególnie dotyka także uczniów dojeżdżających do szkoły we Wrzosowie, których przejazd autobusem znacznie się wydłużył z sześciu do aż około dziewiętnastu kilometrów. Dlatego przebudowa mostu jest niezbędna. Podczas ostatniej sesji Rady Gminy Dygowo starosta kołobrzeski poinformował, że jest na to szansa. W tej chwili trwają prace przy dokumentacji projektowej dotyczącej przebudowy i likwidacji istniejącego mostu w Kłopotowie. Ma być on budowany po lewej stronie w odsunięciu od istniejącego. Nowy most ma powstać równolegle do obecnego, co umożliwi korzystanie z istniejącego obiektu do czasu zakończenia prac.
Po wybudowaniu nowego na krótszym odcinku niż jest obecny most, powoduje to oczywiście również względy ekonomiczne, taki most będzie tańszy. Stary most po prostu rozbierzemy, więc wyklucza ta konieczność dokonywania objazdów o większych odległościach, a jednocześnie, tak jak powiedziałem, nowy most będzie tańszy, będzie jednoprzęsłowy w konstrukcji stalowej.
Początkowo, jeszcze nie posiadając pełnych kosztorysów, powiat oszacował koszt inwestycji na około trzydzieści milionów złotych. W tej chwili szacowany koszt to około czternaście milionów.
Projektant ma czas do piątego grudnia przedstawienia dokumentacji. W przyszłym roku, w przyszłym roku będziemy wykonywali ostateczne dokumentacje wykonawcze, przedmiary i, i do piątego grudnia projektant przedstawi dokumentację, która pozwoli na staranie się o Z R I T, czyli zezwolenie na realizację inwestycji drogowej. Koszt tej dokumentacji to jest sto pięćdziesiąt osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt złotych. Wierzę, że jest to kolejny już w tej chwili dość zdecydowany krok do tego, żebyśmy już w przyszłym roku wraz z dokumentacją wykonawczą mogli starać się o montaż finansowy tego zadania.
Mimo że inwestycja będzie kosztować mniej niż początkowo zakładano, powiat nie będzie w stanie samodzielnie jej sfinansować, dlatego będzie się starał o dofinansowanie.
Wierzymy, że razem z gminą Kołobrzeg i środkami zewnętrznymi uda nam się to w tej kadencji naprawdę ten most zrobić. Nie składam nadmiernych obietnic, ale jestem w tym momencie już bardziej optymistą i wierzę w to, że uda nam się to zrobić.
Do tematu wrócimy.